Dorota Górczyńska-Bacik. Nie ma już we mnie potrzeby smutku. Sprzedałam na pchlim targu za grosze. Kupiła pani w słomkowym kapeluszu, żaląca się na stół z powyłamywanymi nogami, świeczkę zbyt pachnącą i tę, co nie pachnie wcale. Zamykam wczoraj, co marudne, i otwieram dzień widokiem świerków zielonych. Na jednym przysiadł kos z pomarańczowym słońcem na dziobie i pałaszuje swoje śniadanie z widokiem. Jeszcze chwila leniwa i naciągnę poranek na duszę. Zaraz sąsiad zapuka na herbatę. Zrobię taką naszą, bez mleka, przy której poskubiemy wczorajsze drożdżowe od mamy. Gdzieś za drogą pies ujada na poranne ptaki. Anielę się w tych dźwiękach zapomnianych. Pierwszy raz od dawna czuję w sobie nadchodzącą wiosnę.